Cześć kochani, ja jestem Patrycja i dzisiaj gościmy u Adriana.
Cześć, jestem Adrian.
Adrian poprowadzi mi dzisiaj trening EMS. Opowiedz proszę pokrótce, na czym to polega.
Trening jak każdy inny. W tym przypadku wykorzystujemy <laughs> impuls elektryczny, czyli zakładamy na ciebie kombinezon. Ja będę ustawiał, podkręcał każdą partię po kolei odnośnie tego, ile jesteś w stanie wytrzymać na każdej partii.
Okej.
Wykonujemy ćwiczenia podczas impulsu. Jest to bardzo intensywny trening, bardzo intensywny, krótki trening. Czyli w ciągu 20 minut jesteśmy w stanie spalić około 1000 kalorii. Robimy na koniec 5 minut masażu, wychodzisz, jesteś cool, super.
Niewiarygodne. Ekstra, już się nie mogę doczekać.
<laughs> Ciężko to opisać normalnie, to trzeba doświadczyć tak naprawdę.
Dobra, zaraz mi pokażesz w praktyce. Czy każdy może przyjść do ciebie i skorzystać z takiego treningu?
Praktycznie każdy, no z wyjątkiem osób, które mają jakieś dolegliwości a propos serca, rozrusznik serca na przykład, epilepsję, padaczkę, no tego typu rzeczy, czy jakieś rany otwarte, no tutaj nie możemy stymulować tego ciała, nie?
Okej. Po jakim czasie można zobaczyć efekty treningu u ciebie?
Wiesz co, to też jest bardzo indywidualne. U niektórych efekty są już nawet po trzecim, czwartym treningu, a u niektórych trzeba poczekać troszeczkę dłużej. To na to wpływ ma wiele czynników, nie? Sam trening też zależy, jak ktoś się odżywia, ile ma stresu i tak dalej, nie?
Jasne, że tak.
Także to jest bardzo indywidualne. Natomiast po trzecim treningu, trzecim, czwartym widać już na przykład obwodowo, że coś się zmienia i zmienia się też, widać to po skórze też fajnie, nie?
Że coś się dzieje.
Że zmienia się kompozycja troszkę, no. Widać, że się dzieje.
Okej, a jak często można trenować coś takiego?
Według tutaj, tak jak ja prowadzę i z czego słyszę, tak dalej, jak są badania, 2 razy w tygodniu jest tak optymalnie, nie? Raz jest trochę mało, 2 razy jest tak maks według mnie.
Okej, i można do tego dodatkowo dokładać sobie jeszcze jakiś inny trening typu siłowy, rower, bieżnia, basen, cokolwiek?
Jasne, bardzo fajnie jest to sobie z czymś pomieszać, nie? Na przykład robisz sobie 2 treningi EMS, mieszasz to na przykład czy z bieganiem, czy basen, czy tak jak mówisz, siłownia i no bardzo fajne są efekty, super są efekty. Mieszaliśmy to z klientami razem z crossfitem, 2 razy robili cross, 2 razy robili sobie trening EMS, efekty super.
Mhm. Super, dobra, to teraz jeszcze różnica między treningiem z tobą a normalnym treningiem na siłowni z ciężarami.
Pomiędzy EMS a treningiem siłowym.
Zgadza się.
W przypadku treningu EMS nie używamy obciążenia. Czyli tutaj jeszcze nie używamy obciążenia.
W ogóle.
Jest to jakieś może minimalne obciążenie, nie?
Mhm.
Wykonujemy, to jest bardzo podobny trening jak trening funkcjonalny. Czyli chcemy zaangażować jak najwięcej grup, jak najwięcej poruszać się, czyli te wzorce funkcjonalne, wszystko wykorzystujemy. Napięcie pochodzi z zewnątrz, czyli nie musimy stymulować układem nerwowym naszych mięśni, wręcz nie męczy tu się głowa, nie? Co tu jeszcze?
Tak jakby ktoś robił to za nas z zewnątrz.
Tak, na przykład jak dźwigamy duże ciężary, no to czujemy zmęczenie później, nie? Tutaj tego załóżmy nie ma. Wszystkie mięśnie napinają się na praktycznie 100%. W treningu jesteśmy w stanie odłączać sobie różne grupy mięśniowe, natomiast tutaj nie ma na to szans, nie? Gdzie jakiś jest trening wydolnościowy na przykład, to czujemy, że z czasem możemy robić coraz więcej. Nasz organizm się uczy odłączać pewne grupy mięśniowe, a tutaj stymulowane są wszystkie naraz.
Dobra, chyba wszystko wiemy, bierzemy się do roboty.
Jak coś nie wiemy, to dopowiemy później.
Tak jest.
<laughs> Zacznijmy od treningu siłowego. Dobra, może najpierw Ci opowiem. Trening siłowy, czyli będzie impuls. Będę Cię ustawiał na początku, ok? Będzie impuls ciągły. Będę Cię podkręcał w takiej pozycji, partię po partii. Jeżeli będziesz czuła, że ten skurcz jest mocny, ok? Nie jakieś tam kłucie, jakieś igiełki, tylko faktycznie skurcz. Mocny skurcz, tyle ile możesz wytrzymać, to mów stop, ok? Taki mocny skurcz. Na całych stopach tu trzymamy pozycję. Zaczynam od brzucha, ok? Mów mi stop, jak będziesz czuła, że jest mocno.
Stop.
Ok. Klatka piersiowa.
Na razie to jest delikatne mrowienie.
Ok. Klatka.
Stop.
Ok.
Do zniesienia.
Biceps. Biceps.
Ała, ała. <laughs> Wystarczy, stop.
Ok, troszeczkę ci nawet zmniejszę. Na spokojnie, potem będziemy podkręcać.
Nie jestem w stanie wyprostować ręki.
Kapturki.
Wystarczy, stop.
Ok. Środek pleców. Tutaj łopatki.
Stop.
<laughs> Odcinek lędźwiowy.
<laughs> Stop.
Ok.
To nie jest przyjemne.
A pośladek weźmiesz mocno, czy nie?
Nie.
Poślad to chyba na maksa, tak zazwyczaj mówię dziewczyny, że poślad dawaj mocno.
Ała, stop.
Ok, jest spięcie? Czy są igiełki?
Są igiełki.
Igiełki, no to jeszcze troszkę.
Dobra, stop.
Faktycznie było spięcie. Czwóreczka.
Stop.
Okej, okej, okej.
Wyprostowało mi nogę, nie jestem w stanie nic
Okej, no nie mówiłaś stop wcześniej. Teraz? Jak jest? Wyprostuj, wyprostuj, śmiało.
Nie mogę.
Okej, teraz?
<laughs> Dobra.
<laughs> Okej. Z tyłu, dwójeczki.
Igiełki.
Okej, okej, dobra.
Stop.
Czego nam brakuje? Tricepsa. Tricepsik.
Stop.
Okej. I teraz puszczę Ci impuls, będzie przez 3 sekundy, ok? 3 sekundy impuls, 3 sekundy przerwy. Podczas impulsu napinaj wszystkie mięśnie, ok? Czyli z impulsem wszystko napinasz. 2, 1 i jest impuls. Aha. Dam Ci kilka impulsów, żebyś się przyzwyczaiła. Ok, 3, 1, impuls. Jak jest, Patrycja?
Nieprzyjemnie. <laughs>
Nieprzyjemnie, ok. Poczekamy, aż będzie przyjemnie. Aha. Kilka impulsów, zaraz zaczniemy. Jeszcze raz i będziemy. Którąś partię chcesz mocniej? Coś czujesz słabiej?
Może dwójki. Możesz podkręcić.
Dwójki, dobra. Mhm. Jak teraz?
Dobra, wystarczy.
Okej, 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 okej. Teraz z impulsem schodzimy sobie jak najniżej do przysiadu, ok? Ciach, nie ma impulsu, wstajesz. Stoimy prosto. Z impulsem, ciach, napinaj jeszcze ręce. Hop, tak jest. Łatwiej jest to znieść ćwicząc, niż tylko stać. Tak jest. Dobra. Mhm. Jeszcze zrób takie trzy. Mhm. Trzy takie przysiady.
2. Tak jest. Ostatni i przejdziemy sobie do podporu przodem, ok? Przejdź do podporu przodem. Szerzej nogi troszeczkę. Odkręcamy się z impulsem do sufitu. Patrzymy za ręką. Raz jedna ręka, raz druga. Jak czujesz wszystko teraz?
Czuję wszystko mocno.
Super! <laughs> Aż za nie mówiłaś. <laughs> 3. Do 8, do 8. 4. Jeszcze po 2 na rękę. Powiedz mi, jest impuls, czy nie?
Jest.
Jeszcze 2. Ostatni. I przejdziemy sobie tutaj nisko, ok? W tą pozycję. Jak najniżej do przysiadu sobie zejdziemy. Z impulsem do góry otwieraj ręce. Tak jest. I znowu, kiedy nie ma impulsu, dół, hop, otwieramy. Prostujemy ręce, super. 2. Dawaj do 8. Zaraz będzie takie fajne ćwiczonko.
Nie jestem w stanie wam o tym opowiadać w tym samym momencie.
Zrób jeszcze 4. Zaraz będzie fajne, niepozorne ćwiczenie. I teraz zobacz, piłka przy piszczelach, ręce na piłce z impulsem dociskamy piłkę. Okej, okej. Tutaj bardzo mocno, fajnie będzie się napinał brzuch. Jak czujesz, Patrycja? Jak jest?
Boli mnie prawy triceps.
Okej. Za mocno jest triceps?
I brzuch. Nie, nie, jest okej.
Okej, okej.
I brzuch też czuję.
I jeszcze 2. Jeszcze 2. Raz. Ostatni. Zapsa TRX-a, za to daję za rączki. Zwykłe przyciągnięcie. Mniej więcej tutaj stopy, jak moja stopa. Ok, wyciągnij się. Z impulsem przyciągamy. No, staraj się wychodzić tędy, plecami. Super. Jak czujesz wszystko?
Czuję bardzo wszystko.
Czujesz bardzo wszystko. I kciuki do zewnątrz. O właśnie. Super. Jeszcze 3, Patrycja. Tak jest, chodź. Zrób jeszcze 2.
Ostatni. I Patrycja, takie ćwiczonko, zobacz. W oparciu tułowia, same ręce góra, ok?
Nie, bo...
Z impulsem.
<laughs> Poczekaj, bo jest impuls.
Same ręce, ja wiem. Trzeba się na chwilę zatrzymać.
Jak będę biec, to fiknę.
Pochyl się, pochyl się jeszcze, pochyl, super. I teraz same ręce. Trzymaj pozycję, same ręce, góra. Super. Góra, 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 tak jest. Musimy przez to przebrnąć. Staraj się siłować z tym. Czyli też musimy jednak włożyć trochę siły, żeby to poszło, nie? Mimo napięcia mięśni.
Nigdy piłka do fitnessu nie była tak ciężka.
I jeszcze dwa.
Do dłoni, czy do łokcia, czy gdzie?
Do dłoni siądź, do dłoni. Bardzo fajnie to ci idzie. Trzy. Zobaczę przypadkiem, czy tam coś ci się nie poluźniło. Czasami się poluźni. Nie. Jest okej. Śmiało, śmiało, śmiało. I jeszcze zrób dwa. Super. Ćwiczonko takie, martwy ciąg. Zaczynamy z dołu, idziemy do góry, ok? Biodrami mocno w tył. <laughs> Ok. Biodrami mocno w tył. I góra. Tak jest. Pomalutku, przez te 3 sekundy chcesz iść cały czas do góry. Super! 3.
A czy to, że odczuwam gdzieś mniej, a gdzieś bardziej, to jest normalne?
Tak, mogę ci podkręcić to.
Nie, nie, w sensie... Zaraz ci pokażę miejsce, w którym odczuwam to inaczej niż w każdym innym.
Ok? Nieraz jest tak, że chodzi o połowę.
Tutaj.
Bardziej?
No.
Tu, a tam mniej.
Tak.
Nieraz jest tak, już to poprawiam. Tak jest! Ok, dopsiknę tutaj.
Tu czuję najgorzej.
Ok, ok. Jak teraz? Jest, widzę, ciekawie. Patrycja, ostatnie ćwiczonko. Bierzemy sobie krążek z przysiadu, idziemy nad głowę, ok? Z przysiadu. Czekamy na dole na impuls.
Poczekaj, bo teraz trwa.
Musisz, <laughs> tak, musi puścić. Zejdź na dół, hop, trzymaj przy klatce. Idziemy, góra, wypychamy. Super. Przez 3 sekundy. Rozłóż tak te 3 sekundy, żeby zrobić pełny ruch. Tak jest. Jeszcze zrób 6. Góra, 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 góra.
Ostatnie 3 powtórzenia i dam ci chwilę przerwę. Góra, góra. Ekstra.
Podkręciłeś?
O, myślałem, że nie zauważysz. <laughs> Okej. Luz. Możesz położyć chwila przerwy. I co?
Ech.
Jak, co sądzisz?
To jest straszne. <laughs> W sensie zupełnie inne odczucie niż przy normalnym treningu siłowym.
<laughs>
Czy to z obciążeniem własnego ciała, czy to z ciężarem, z hantlami, z czymkolwiek. Zupełnie inne odczucia, plus czuję, jakby przechodził przeze mnie prąd.
Tak. To był trening siłowy, czyli trening, gdzie po prostu maksymalnie napinały nam się mięśnie i impuls był maksymalny, ok? Teraz pokażę Ci trening aerobowy, gdzie impuls będzie taki przerywany i podczas niego będziemy wykonywali ćwiczenia. Można tu załóżmy sobie pójść na bieżnię, możemy sobie zrobić rowerek, możemy sobie zrobić ćwiczenia typu pajacyki, biegi bokserskie, wchodzenie sobie na stopień, na przykład tego typu rzeczy. Co wybierasz?
Okej.
Nie wiesz.
Zdecyduj za mnie.
Wybierzemy na początek bieżnię, ok?
<laughs> Dobrze, może być.
Na spokojnie. Będziesz czuła takie skakanie mięśni. Wejdź na bieżnię, wejdź na bieżnię. Będzie troszeczkę mniej przyjemny niż poprzednio.
<laughs> Skręcaj, skręcaj.
Jest za mocno, ok. Jak teraz czujesz?
Czuję.
To są moje parametry, także dostajemy do ciebie. Jak czujesz brzuch?
Myślę, że mogę czuć go mocniej.
Możesz czuć go mocniej. Ok, na razie tak go podkręciłem.
Dobra, jest okej.
Klatkę piersiową.
Nie czuję jej w ogóle.
Ok. Plecy.
Czuję.
Ok. Lędźwia. Też zależy w siłowym treningu.
Dobra, boli, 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 boli.
Ok. Pośladki.
Wystarczy.
Ok. Noga z przodu.
Tu już boli, boli, boli.
Ok. Teraz, precyzja. Tak jest. Jest ok, <laughs> dobra.
Dobra, okej.
Z tyłu dwójeczka.
Też boli już. Już w sensie nie skręcaj mniej, ale już też nie więcej.
Ok. Dobra. Triceps.
Wystarczy.
Ok.
Czuję się, jakby stał ktoś obok mnie i w każdy mięsień wbijał 1000 igieł na raz.
Dojdziemy sobie do drugiej minuty, a potem przez minutę będziemy sobie leciutki truchcik. Ok? 8 na godzinę podkręcimy. Ok. Lekki truchcik będzie. Ok. Jest w porządku.
Ciężko mi wziąć stopę do góry.
Wiem. Mhm.
Tak jakbym miała ją ciągnąć ze sobą.
W porządku?
Jest okej.
Jest ok. Możemy podkręcić, czy zostawiamy?
Spróbuj. Dobra, wystarczy.
Ok.
Jakbym miała drewniane nogi.
Takie są dopięte, nie? Cały czas skaczą mięśnie.
Na maksa.
Ciężej jest to kontrolować. I przejdziemy się, przejdziemy do marszu. Co lepiej? Lepiej jest biec, czy lepiej jest iść? Ogólnie jak jest wolniejszy ruch, bardziej się czuje.
Chyba tak.
Jakie to uczucie? 1000 igieł mówisz. A co jeszcze czujesz?
1000 igieł.
Takie typowe na przykład, czują to ludzie, że jest czuć taki ścisk trochę.
Tak, tak jakbym miała za mało skóry, a za dużo mięśni i tłuszczu pod spodem i rozpycha skórę.
Tak. Aha. I zabiera dużo powietrza.
Tak, zdecydowanie ciężko złapać dużo tlenu.
Bardzo fajnie to jest ten program, żeby robić sobie taką fajną wydolność. Bardzo poprawia. Super.
Ekstra.
Idziemy, idziemy. Ok. I zrobimy sobie truchcik. Spokojny trucht. Truchcik, potem jeszcze minutkę przejdziemy i masażyk.
Ale teraz zdecydowanie łatwiej mi stawiać stopy biegnąc.
Teraz łatwiej?
Łatwiej.
Ok. Przyzwyczaiłaś się już trochę.
Czyli możesz podkręcać.
<laughs> Dobra, nie trzeba mnie namawiać. <laughs> Jak jest teraz, Patrycja?
Wystarczy.
Super. Ok. Jeszcze chwilę, 8 sekund. Przejdziemy się minutę i masażyk.
Teraz jak idę, jest znacznie gorzej. Potem jak podkręciłeś, idzie się dużo trudniej.
Bardziej czuć, nie? Jak jest więcej ruchu, jest to mniej odczuwalne. Ostatnia minutka i masażyk.
Nie mogę wyprostować rąk w łokciach, słuchajcie.
I patrz teraz, co się dzieje. <laughs>
Jaka jestem lekka! I w ogóle mogę ruszać wszystkim swobodnie.
Piąteczka. Ekstra, dałaś radę.
Tak jest.
Jak się czujesz?
Zmęczona. Zmęczona na maksa. Ciężko mi złapać oddech, ale super.
Super.
Endorfinki zadziałały, tak jak po każdym wysiłku fizycznym.
Ćwiczyliśmy 20 minut.
Słyszycie? 20 minut.
Teraz? Ok? Dobra. Szukamy złotego środka.
No, chyba tak.
Którąś partię mocniej, którąś lżej.
Czekaj. Nie, jest okej. Teraz jest rzeczywiście przyjemnie.
I jest ok. Odpoczynek, można sobie usiąść, można sobie pochodzić, możesz się napić wody. I oczywiście zawsze na koniec robimy białeczko. Ostatnio doszedł fajny smak. Ciasteczko z cynamonem i od razu jest naszym ulubionym. Polecamy. Okay.
To dalej działa. Powinno jeszcze mnie masować?
Tak? Aha. To jest masażyk. Co 6 sekund jeszcze masz impuls, nie?
Okej.
Ale jest przyjemne, czy nie?
Jest przyjemne, ale obawiam się, że i tak mogłabym się oblać, więc uważam. <laughs>
Tak? <laughs>
Dobra, kochani, my już jesteśmy po treningu. Pot na czole jest, więc <laughs> widać, że było dobrze, tak.
Już teraz to trochę ostygłaś tak naprawdę. Aha.
Jeśli chodzi o odczucia, to są zupełnie nowe, nieznane dla mnie do tej pory. Ja trenowałam wiele sportów przez siłownię, sztuki walki, bieganie, rower i tak dalej. Wszystko, co się tylko da, to ja sprawdziłam. Ale u Ciebie jestem pierwszy raz i jestem bardzo pozytywnie zaskoczona.
Dlatego też mówiłem, że ciężko jest opisać ten trening tak dosłownie. Trzeba go spróbować tak naprawdę, żeby wiedzieć, o czym jest mowa.
Zdecydowanie nie da się tego opisać słowami, dlatego ja jak najbardziej polecam. Adrian, powiedz jeszcze na szybko, gdzie można Ciebie znaleźć?
Ja jestem na Grzybskiego 12 w Mławie.
Dobra, w razie potrzeby kontaktu Instagram?
Instagram Adrian z Tybetu.
Super, zapraszam, polecam. <laughs> Odwiedzajcie kanał, subskrybujcie i zapraszam na zakupy na stronę Endorfina Shop. Hej!